Siemano ziomeczki. No niestety dzisiaj nie będzie szachów, ponieważ mam coś nie tak z internetem na laptopie, ale za to pokażę wam, jak wygląda meta wykolejeńców. Meta wykolejeńców to miejsce, w którym jest duża liczba zbirów, ale to serio duża. Takie liczby zbirów nie widzieliście, jeżeli jeszcze was tam nie było. Dobra, co musicie tam wziąć? Pierwsza rzecz. Broń. Tylko nie jakąś słabą. Musicie wziąć tak, shotguna. Jakąś broń na bliski dystans. No to na przykład, dobra, znajmy to. I, co moim zdaniem jest najważniejsze, leczenie. No bo wiecie, dużo zbirów, duża liczba zbirów zadaje duże obrażenia. Dobra, myk. Uznajmy, że to usunę. A więc tak. Możecie też, musicie, że tak powiem, wziąć ze sobą strój jakiś. Ja mam tylko to, ponieważ no pokażę, w jakim stanie jest mój strój. Tragicznym, nieprawdaż? W ogóle to mam <laughs> 11 wytrzymałości. To mam w ogóle 0, a dalej jest. Czapki niedźwiedzia są w tragicznym stanie. A spodnie niedźwiedzia mi się zniszczyły. No więc tak. Jak widzicie, u mnie w bazie zmieniło się to, że ulepszyłem kamieniarkę. Ulepszyłem, to w sumie wam pokazywałem. Ulepszyłem suszarkę do skór i ulepszyłem stół zielarski. Teraz ulepszam odlewnię.
A jeszcze ulepszyłem warsztat broni. Odblokowałem składaną strzelbę, karabin Springfield .58, pistolet pojedynkowy. Nie są to jakieś dobre bronie. No, misklik. W sensie nie no, chciałem sprawdzić, jak długo się będzie to produkować. O, patrzcie, kijek zadaje więcej obrażeń niż dzida Apaczów. Co nie, to jest zabawne. Tutaj robiłem questa, ale właśnie zepsuły mi się spodenki. A no, moja zbroja była w tragicznym stanie. Wezmę jeszcze troszkę leczenia. Na wszelki wypadek. No i dobra. Pokażę wam, jak zdobyć żywicę. Żywica jest koniecznym produktem do wybudowania tego mostu. Bród na rzece. Bród. Hehe. Dobra, idziemy do mety wykolejeńców, lecz wcześniej obejrzymy reklamę. I za chwilę się widzimy. Dobra, nie mogę obejrzeć reklamy, lecz mam konia. I myk. Braknie energii, wiem o tym. Ale pamiętajmy, że mam to. Dobra, wchodzimy. Potrzebny, no może nie jest konieczne, ale to jest dręczyciel. Dręczyciela podhaczę tym. Widzicie, na hita. Wilka werbuje. Werbuję to my collection. Dobra, mój wilczek już ma mało HP. I patrzcie, to jest dużo także skrzyń. Kurde, gruby. O nie, misklika zrobiłem. Polecam brać jeszcze jakąś broń szybkostrzelną.
Ojej, oj. Dobra, leżą. Leżą i kwiczą. Stejka sobie wezmę. Myk. Tak to co? Nothing. Dobra, jak widać, to są dwie skrzynie, ale jest ich, uwierzcie, więcej. I nic takiego bardzo mocnego nie leci, ale to jest no dużo expa. W sensie dobre są rzeczy. Dla mnie na przykład są słabe, bo ja już mam, wiecie, no wyższy poziom. Pamiętajcie o tym, żeby pozabijać wszystkich przed tym, jak zaatakujecie szefa gangu. Myk. Na hita, tak jak lubię. Dobra. Wszystkich pozabijać, bo wtedy ten... O. Wódeczka, tak jak lubię. Ojojoj. Problemy Najmana. Chłop coś gada, ja go na hita ściągam. <laughs> Nie zdążyłem przeczytać, co on powiedział. Jeżeli macie słabe bronie, to weźcie więcej leczenia. Dobra, myk, S. I jeżeli ja mam 71 punktów odwagi, jak widać, jest to spora liczba. Mogę sobie dużą liczbę, wiecie, zwierząt oswajać. Na przykład tu jest dręczyciel. I myk. Niedźwiedź. Kurde, co jest? Myślałem, że potrzebuję siekiery, żeby kurde skrzynkę rozwalić.
Skórę sobie wezmę. Bez lamerska. No, no, ale nie przesadzajmy. Szukam jeszcze drugiego niedźwiedzia. S. Kombo mu dałem. To żałosne, ale jednak. Bo tu są dwa niedźwiedzie, jeden wilk. Dób też. Dwa wilki, jeden niedźwiedź. Dobra, skórkę wezmę. Części to wiecie, są lamerskie. Dobra, patrzcie. Nie idź tam. Kurde. Chciałem ich od tyłu. Oj, oj, oj. Skomplikowana sprawa. Uuu, ale zmaściłem. Tragicznie to rozegrałem, ponieważ nie wiedziałem, że oni mi taką bułę dadzą. Zagrałem jak debil. No ale pominąwszy ten fakt. Teraz mi się brońki popsuły. Dobra. Tego musicie mieć, bo ja karabin tu trzymałem, tak to bym się wyleczył. Plecak się rozwali. Dobra, to odkładam, bo jest ważne. Więc tak. Inna broń. Co jest lepsze, to czy to? No jasne, że to. Peacekeeper. Ty. Dobra, mam plan, mam plan. Poświęcę to, hehe. Dobra, teraz odłożę to, co mi jest niepotrzebne. Czyli kurde skórę. Lecz bardziej useless mi jest to. Dobra, myk.
Co my tu mamy? Nic nie mamy. Bida w kraju. To odłożę, to odłożę. To wezmę, to też wezmę, mi się nie chce. Widzicie, jak się ładnie wyleczyłem. Dobra. Wungiel przecież mamy, ja pierdzielę. Tak jakby się uparł, to nawet dobrze, że zginąłem, bo o dużo większy damage. Bo wiecie, idę po koniełka go nakarmić. Szkoda, że to straciłem, co nie? Zobaczę, za ile się go naprawia. Dobra, zostawię. Zostawię, ponieważ no nie chcę tego tracić. A, owca nie wziąłem. Dobra, widzimy się za chwilę w obozie zbirów. Dobra, jak widać, znalazłem owiec w skrzynce. Mam go tam jeszcze troszkę. I dobrze. Owiec jest bardzo, bardzo ważny. Dobra. Dzień dobry, dzień dobry. Pierwsze, co robię teraz, to idę po niedźwiedzia. Ty zdechł? Co jest? Umarnął. Nie no, zabili go, ale dlaczego no? Panie, co pan? Patrzcie, mam plan, to jest mega dobry plan, patrzcie. Myk. Ja mu nic nie zadałem. Ile on ma? 2000 armora? Co? Ty, oni są chyba coraz silniejsi. Coraz bardziej beznadziejne rzeczy mi dają. Dobra. Nie. Ty to już tam. Nie wstawaj. Se jeszcze nogę zwichniesz. Dobra, po lewej stronie jest drugi niedźwiedź w sensie.
Dobra. Co my tu mamy? Otwieramy. Futrzane buty. Mogą być. Mogło być lepiej. Lecz mogło być także gorzej. Pamiętajcie, weźcie, zabijcie wszystkich. O, no słaba ta brońka. O, dobre było to. Do buciszków włóczęgi. Buciszków. Dobra, co my tu mamy? A dobra, nie chce mi się. Tam jak widać jest Mr. Boss. Uuu. Nie ma tego, dobra. Ło, panie, co jest? Boss of the gang. On zaraz zmieni broń na... No właśnie. Dlatego on jest porypany, bo zmienia tą broń, dlatego no jest... Uwaga. S. Oczywiście nic mi nie dał. Żadnej sensownej broni. Teraz zobaczcie. Skrzynia, o którą się bijecie. To jest dokładnie ta skrzynia. Otwiera się 50 tysięcy lat. Jedno? No nie wiem. Uskamowali mnie. Części wezmę. To też wezmę. Na bidę też wezmę. Plecak sobie założę. Dobra. I co my tu jeszcze możemy wziąć? To wezmę. Poszukam jeszcze żelaza po skrzyneczkach. To już też wezmę. Dobra. I weźcie ile się da. Jeśli wam to pasuje. Się resetuje po tygodniu. Jeśli wam się spodoba, to jeśli wam się podoba to, co zrobiłem, napiszcie komentarz. I w tym komentarzu No jeżeli napiszecie komentarz, że wam się to podoba, to za tydzień leci kolejny. Mogę nawet pokazać wam jak przejść inny biom. Też taki jak ten. I co jest wam potrzebne. No i pięknie. I wracam do bazy. A, nic nie ma. A już myślałem. Jeszcze wam pokażę. Hehe, żartowałem, nie pokażę. <laughs> Dobra, słuchajcie, jeżeli wam się podoba to, co robię, zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli wam się nie podoba, to nie subskrybujcie. Dajcie także o sobie znać, bo subskrybuje mnie, wiecie ile procent oglądających? 7,5% moich widzów mnie subskrybuje. Więc, no wiecie. Tak, wesprzyjcie mnie tą jedną subskrypcją. Życzę wam miłego dnia i siemanko.